Dzisiaj jesteśmy w Sobieniach Królewskich. Gościmy dzisiaj najlepszych partnerów zebranych pod egidą Acer Synergy. Rano spotkaliśmy się, gdzie też omówiliśmy, jak wygląda nasze wsparcie dla każdego partnera. A po południu zaczęliśmy warsztaty. Był to moment, kiedy każdy mógł dotknąć i sprawdzić, jak wygląda fizycznie nasz sprzęt. I mieliśmy tutaj bardzo szeroką gamę produktów, zaczynając od notebooków, kończąc na wielkoformatowych monitorach. Również znalazły się projektory, jak i komputery stacjonarne. Tak? Dlatego myślę, że pod względem oferty do rynku jesteśmy gotowi.
Udało mi się obejrzeć praktycznie wszystkie nowości, podotykałem tych urządzeń, dowiedziałem się wielu rzeczy, no i będę przekazywał to dalej.
Także łączymy tą wiedzę o sprzęcie, który dostarcza Acer, z dobrą zabawą na polu golfowym. 150 partnerów, których dzisiaj gościmy, uczy się w czterech grupach grać w golfa. Niektórzy z nich mają jakieś doświadczenie, niektórzy nie.
Ogólnie doświadczenie jest fantastyczne.
No te długie strzały to wystrzelałem wszystkie piłki i dwa razy mi jeszcze dosypał pan, także.
Dziękujemy wszystkim partnerom, że jesteście tutaj z nami.
Teraz tylko zakasać rękawy i mocno pracować na sukces nas wszystkich.